Mam wrażenie, że dzięki Steam Deckowi coraz więcej ludzi interesuje się graniem na Linuxie. I dzisiaj sprawdzimy sobie dokładnie to, jakie gry można uruchomić, a także jak wygląda wydajność tego systemu operacyjnego na tle Windowsa. Dodatkowo porozmawiamy także na temat tego, co ostatnio zmieniło się pod kątem grania właśnie w pingwinowym świecie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmasło. Dzisiaj zajmiemy się po raz kolejny graniem na systemie G N U slash Linux. W takim, myślę, mogę powiedzieć już moim corocznym przeglądzie. I w filmie porozmawiamy sobie o tym, co ciekawego działo się w linuxowym świecie pod kątem grania. No i tradycyjnie zrobimy sobie też testy wydajności, no i porównamy sobie to wszystko z Windowsem. Myślę, że to powinno dać nam całkiem fajny ogląd na sytuację, jak wygląda w ogóle stan grania na Linuxie, a także jako bonus dodam, że ja sobie w sumie Linuxa zainstalowałem już nieco ponad miesiąc temu na swoim prywatnym kompie i go sobie tam używam i powiem Wam, mam całkiem sporo przemyśleń, jeżeli chodzi o zastosowanie pod kątem gier. Natomiast przechodząc do sekcji dla osób, które nie siedzą aż tak mocno w ekosystemie Linuxa i być może zastanawiają się, czy dać mu szansę. Więc wytłumaczę mniej więcej, jak gry na Linuxie działają. Otóż jest trochę gier, które faktycznie zostało przebudowanych i przekompilowanych na Linuxa, ale myślę, że teraz możemy powiedzieć, że w głównej mierze gry na Linuxie uruchamiają wersję z Windowsa za pomocą takiej specjalnej warstwy translacji, która nazywa się Proton. Ta warstwa bazuje na Wine i w uproszczeniu tłumaczy A P I, które jest dostępne tylko na Windowsie, jak DirectX dziewięć, jedenaście czy dwanaście, na A P I, które jest otwarte i nazywa się Vulkan. Dzięki temu, że zarówno Valve i społeczność jest zaangażowana w rozwój Protona i D X V K, to te straty wydajności w stosunku do Windowsa są coraz mniejsze, a zdarzają się przypadki, gdzie gra pod Pingwinem czasami działa lepiej niż na Windowsie. Dzięki temu zaangażowaniu udało się też opracować bardzo dobrą kompatybilność z grami i śmiało można powiedzieć, że teraz duża część z nich działa, chociaż no nie jest to zawsze idealne. Warto też powiedzieć, że mamy kilka sposobów na uruchamianie gier na Linuxie i najprościej będzie to zrobić przez Steama, gdzie po zainstalowaniu klienta trzeba tylko w ustawieniach włączyć tą warstwę kompatybilności Proton dla każdej gry i po restarcie Steama możemy przystąpić do instalacji naszej ulubionej gry. Gry z Epic Games i Goga najlepiej uruchomić przez Heroic Launcher, który bardzo dobrze się z tymi sklepami integruje. Pozostałe gry, czyli na przykład z Battle kropka netu, E A i Ubisoftu, a także płyt, uruchomimy za pomocą Lutrisa. I tak naprawdę za pomocą tych trzech programów, czyli Steama, Heroic Launchera i Lutrisa, uruchomicie większość gier na Linuxie. Trzeba jednak wprost powiedzieć, że nie każda gra na Linuxie działa.
I niekoniecznie to jest wina samego systemu operacyjnego czy warstw translacji, ale nierzadko deweloperów, o czym powiem za chwilę. Ale żeby sprawdzić, czy wasza ulubiona gra jest kompatybilna z Linuxem, wystarczy wejść na stronę ProtonDB. Tam najprościej jest znaleźć takie informacje oraz ewentualne wskazówki czy sztuczki w celu poprawy wydajności dla danej gry. Na ten moment, jeżeli wierzyć statystykom, to osiemdziesiąt procent gier dodanych do bazy się uruchamia, co jest naprawdę niezłym wynikiem, bo tak naprawdę te kilka lat temu to statystyka była dosłownie odwrotna i dwadzieścia procent się uruchamiało. Często gry, które mają problem się uruchomić i to, co sprawia, że są niegrywalne, to nie warstwa translacji, a często po prostu tym problemem są systemy anti-cheat, które na Windowsie są bardzo inwazyjne. Niektóre systemy anti-cheat mają wsparcie dla Linuxa, ale deweloperzy boją się włączać wsparcie, bo nie znają tego systemu i zwyczajnie obawiają się tego, że może to otworzyć furtkę oszustom. Za przykład może nam posłużyć G T A Online, które wprowadziło ostatnio system BattlEye. No i niestety tryb online nie działa na Steam Decku ani na Linuxie. Wielka szkoda. Informacje na temat tych systemów można znaleźć na stronie ProtonDB oraz na stronie Are We Anti-Cheat Yet, gdzie możecie zobaczyć rozpiskę gier i informacji, jak obecnie wygląda ich status. Z rzeczy, które nie działają, to przykładowo jeżeli macie karty Nvidia z serii cztery tysiące, to nie będzie Wam działać D L S S trzy Frame Generation. To znaczy sam D L S S działa, natomiast problem jest tylko z generowaniem klatek, bo on do działania wymaga Nvidia Reflex, a niestety to A P I nie istnieje pod Linuxa, więc nie da się go włączyć. Ale co ciekawe, bez problemu pod Linuxem uruchomicie F S R trzy z generatorem, więc to może być jakaś alternatywa. Ok, więc co tam się w tym Linuxie pozmieniało? Myślę, że śmiało na tym etapie możemy powiedzieć, że Steam Deck od Valve jest nadal sporym sukcesem sprzedażowym i na moment, kiedy to nagrywam, steam O S trzy, czyli system bazujący na dystrybucji Arch, jest dostępny tylko i wyłącznie, oficjalnie przynajmniej, na Steam Decka L C D i O L E D. Ale to się zmienia, bo ostatnie informacje wskazują na to, że R O G Ally, czyli konkurencyjny handheld, dostanie oficjalne wsparcie tego systemu, co jest naprawdę bardzo interesującym ruchem. Sporo więcej też mówi się o tym, że Valve niedługo planuje wypuścić steam O S trzy zero ze wsparciem dla kart Nvidia, A M D i Intela, co oznaczałoby, że system mógłby być oficjalnie dostępny również na desktopach i laptopach. Myślę, że jest spora rzesza osób, które czeka właśnie na taki ruch, chociaż oczywiście warto tutaj wspomnieć, że jest już kilka dystrybucji, które próbują wziąć tą taką funkcjonalność SteamOS-a, jest między innymi Chimera czy Bazzite, ale myślę, że faktycznie ciekawie by było, gdyby steam O S wrócił do swoich korzeni i był dostępny nie tylko na handheldach, ale również na naszych P C-tach czy laptopach. Ostatnio też pojawił się news, że Valve ufundowało dla dystrybucji Arch Linux serwery do budowania paczek, a także do cyfrowymi podpisami. Także fajnie, że Valve idzie w open source, no i pewnie przełoży się to także z korzyścią dla innych użytkowników Pingwina. W ostatnich miesiącach także sporym echem obiła się informacja o tym, że Nvidia wypuszcza w końcu otwarte sterowniki graficzne dla Linuxa. I jest to prawda, ale rzeczywistość wygląda troszeczkę inaczej. Dla kontekstu. Nvidia do tej pory miała swój sterownik w pełni zamknięty, a niezależnie od niego społeczność sama z siebie tworzyła otwarty sterownik, który nazywa się Nouveau oraz dodatkową warstwę N V K. I sterowniki graficzne w Linuxie można powiedzieć, że mają takie dwie warstwy. Mamy sterownik kernela, który odpowiada bezpośrednio za komunikację ze sprzętem, oraz sterownik przestrzeni użytkownika, czyli tak zwany user space, który odpowiada za przykładowo renderowanie grafiki, ogarnianie A P I takiego jak OpenGL, Vulkan czy akcelerowanie wideo. A M D i Intel od lat mają swój otwarty sterownik dla jednej i drugiej warstwy. Nvidia fakt otwarła sterownik, ale można powiedzieć, że tylko tak na pół gwizdka, bo otwarte zostały moduły dla jądra systemu, no czyli ten sterownik kernela można powiedzieć, a niestety cała część w user space jest nadal zamknięta. Oczywiście można by tu się przyczepić do wielu innych rzeczy, jak to, że nadal potrzebny jest firmware, który jest zamknięty i że nadal otwarte sterowniki modułów nie są w upstreamie kernela, więc no do ideału jeszcze naprawdę sporo brakuje. Z jednej strony to lepsze niż nic, ale z drugiej strony no społeczność na pewno liczyła na więcej, no ale hej, jak to się mówi, kropla drąży skałę, co nie? No a do tego, jeżeli ktoś chce używać w pełni otwartych sterowników, no to nadal pozostaje nam Nouveau oraz N V K. W tegorocznej edycji filmu postawiłem po prostu na dystrybucję Arch Linux. Jakby nie było, to jest system, na którym bazuje steam O S. Natomiast jeżeli ktoś z Was nie miał styczności z Linuxem, to powiem Wam, że no, jego instalacja nie jest trywialna, mimo że jakiś czas temu wprowadzono skrypt instalacyjny, to moim zdaniem nadal, jeżeli ktoś zaczyna przygodę z Pingwinem, myślę, że na przykład taki Linux Mint jest dużo bardziej przyjaznym wyborem. Do tego jako platformę testową zbudowałem komputer z części, które widzicie na ekranie. Celowo nie wybierałem jakichś niesamowicie high-endowych części, żeby zobaczyć, jaki będzie narzut na wydajność. Do tego warto też wspomnieć, że mamy tutaj kartę od A M D, więc pod Linuxem będziemy korzystali z otwartych sterowników graficznych, więc sprawdźmy w takim razie, jak to śmiga. Testy zaczynamy od Black Myth Wukong na ustawieniach wysokich z F S R em i generatorem klatek. Okaże się, że gra działa niemalże tak samo pod Windowsem, jak i pod Linuxem, co z pewnością ucieszy niejednego fana. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem będzie działać bardzo podobnie zarówno pod kontrolą G N U Linuxa i Windowsa, chociaż okienka zdają się tutaj mieć delikatną przewagę. C S dwa na ustawieniach niskich bardzo mocno dociska procesor.
Zauważymy tutaj, że wartości najniższego procenta są takie same, ale jednak Windows miał sporo wyższe klatki średnie. Doom Eternal ogólnie działa, ale miałem z nim taki dziwny problem, który polegał na tym, że blokowały się klatki jakoś tak dziwnie w okolicach stu dwudziestu. Trochę to wyglądało tak, jakby synchronizacja pionowa się włączała, no ale była w ustawieniach wyłączona. I próbowałem tutaj różnych wersji Protona, komend, no ale niestety problem cały czas pozostawiał, przez co wynik pod Pingwinem wypadł dużo słabiej niż na Windowsie. Niemałym zaskoczeniem było dla mnie natomiast dziedzictwo Hogwartu, które na Windowsie działało tragicznie. No popatrzcie na przykład na te skoki frame time'u, no jakaś masakra po prostu. Tymczasem na Linuxie cud, miód, malina. Serio, nie wiem, co się Windowsowi stało w tej grze, bo testowaliśmy to kilka razy, próbowaliśmy robić restarty i tak dalej, ale z jakiegoś powodu na okienkach ta gra działa po prostu o wiele gorzej. Forza Horizon dla odmiany zauważalnie działa lepiej na Windowsie i ja to tak się trochę śmieję, że to pewnie dlatego, że to gra od Microsoftu. Rainbow Six jest ciekawy, bo na Linuxie wyciąga sporo więcej klatek na sekundę średnio, ale za to ma gorsze wartości najniższego procenta niż Windows, więc jest to po raz kolejny ciekawy przypadek. Spider-Man Remastered również będzie wolał system Billa Gatesa, uzyskując lepsze wartości średnie, jak i te najniższego procenta. Mieliśmy Hogwarts, który działał lepiej na Pingwinie, to Starfield będzie jego zupełnym przeciwieństwem. Tytuł ten od premiery jest krytykowany za kiepską optymalizację, no i Linux niestety ten problem bardziej uwydatnia. Mamy tutaj o wiele gorsze wartości najniższego procenta, co skutkuje tym, że no gra bardzo mocno szarpie. Star Wars Outlaws, które nie cieszy się zbyt dobrą sławą, również bardzo kiepsko śmiga pod Linuxem. Ta gra była dość skomplikowana w instalacji, wymagała ode mnie także zainstalowania niestandardowej wersji Protona G E, żeby w ogóle się uruchomiła. Do tego wyniki no wyglądają po prostu słabo i nie bójmy się tego powiedzieć. Na poprawę humoru Wiedźmin trzeci, który działa naprawdę bardzo fajnie i różnica między tymi dwoma systemami jest stosunkowo niewielka. Więc z graniem na Linuxie jest troszeczkę w kratkę. Jeżeli mamy gry, które działają, są takie, które działają lepiej niż na Windowsie, ale są też takie, które będą miały takie minimalne różnice, no i są też takie, które po prostu będą działały jak kaszana. Niestety nie ma tutaj żadnej reguły, różni się to bardzo mocno od systemu do systemu. No i oczywiście na Linuxie, tak samo jak czasami na Windowsie, można zrobić optymalizację. Sam system jest elastyczny, więc również w tym zakresie można wiele zrobić i jedną z takich optymalizacji może być aplikacja gamemode. I to jest taki prosty programik, który jest naprawdę całkiem niezłym kombajnem, bo w zależności od hardware'u może mieć duży lub mały wpływ na wyniki. Dzięki temu programowi możemy wybierać governora, czyli zarządcę procesora, który decyduje po prostu o tym, na jakim poziomie utrzymuje zegary procesora.
Ten programik może też automatycznie za naszą zgodą podkręcić nieco G P U, żeby uzyskać lepsze wyniki, ale moim zdaniem bardzo ciekawą funkcją tego programu jest wymuszenie parkowania rdzeni bądź przypisania procesu gry pod konkretne rdzenie. I to z kolei może przydać się w procesorach, które na przykład mają dwa typy rdzeni. Tak jak u Intela mamy rdzenie P i E, możemy sobie wtedy grę przypisać bezpośrednio pod te rdzenie Performance, albo w Ryzenie przykładowo takim siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D, gdzie tylko jeden C C D ma więcej cache'u, to również wtedy fajnie jest przypisać procesy bezpośrednio do niego. I powiem Wam szczerze, że na platformie testowej jakby różnica z włączeniem i wyłączeniem game moda była naprawdę stosunkowo niewielka i tak naprawdę jedną z niewielu gier, które zyskiwały jakoś mocno na tej funkcji, był C S dwa, ale przykładowo u siebie w domu na komputerze z trzynaście dziewięćset K i cztery tysiące dziewięćdziesiąt, gdzie również mam Archa, zauważyłem naprawdę bardzo dużą poprawę, gdy przypisałem grę bezpośrednio do rdzeni P. Zobaczcie, jak mocno skakały mi klatki w deadlocku bez game moda. Do tego proces był rozwalony pomiędzy rdzenie P i E. Natomiast po zastosowaniu game moda gra trzyma się tylko i wyłącznie rdzeni P, a ja mam stałe sto siedemdziesiąt klatek. Ot taki przykład i tak naprawdę to jest wierzchołek góry lodowej. Powiem Wam, że patrząc na rozwój Linuxa w tej dziedzinie, to znaczy graniu, ja jestem mega podbudowany. Także bardzo pozytywnie jestem zaskoczony tym, że coraz więcej osób tematem Linuxa się interesuje, czy to przez popularność samego Steam Decka, czy to przez to, że wkurza ich to, co Microsoft wyrabia z Windowsem. No i muszę przyznać, że to moje doświadczenie korzystania na prywatnym komputerze było na tyle spoko, że z pewnością sobie Pingwina tam zostawię. E, czy będę całkowicie rezygnował z Windowsa? Pewnie nie, bo nadal są programy, których czasami potrzebuję, ale na zasadzie takiego dual boota jest to mega spoko sprawa. Także ja niezmiennie nadal będę trzymał kciuki za rozwój Pingwina w tej dziedzinie. Mam nadzieję, że za rok będę miał Wam kolejne pozytywne wiadomości do przekazania. No i może już za ten czas będziemy mogli przetestować SteamOS w wersji trzy, już tak wypuszczony oficjalnie. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.